Cześć kochani, witajcie serdecznie na kanale Emigracja na obcasach. Dla wszystkich nowych, kim jesteśmy? Jesteśmy wielodzietną rodziną, która mieszkała już w Polsce, Holandii, Francji i od paru miesięcy mieszkamy w Szwajcarii. Pod ostatnim filmem pytaliście się mnie, dlaczego tak mało o Francji, a ostatni film dotyczył tego, gdzie nam się najlepiej żyło. A parę jeszcze filmów wstecz prosiliście, żeby któraś z moich dzieci, któraś z moich córek wystąpiło w filmie i podzieliło się swoją opinią. E, więc jest dzisiaj ze mną Ania i porozmawiamy sobie o przygodzie, którą dzisiaj w szkole miały. E, dziewczyny cały czas chodzą do francuskiego liceum, zarówno Ania, jak i moja druga, starsza e, córka. I dlaczego decydujemy się o tym powiedzieć? Otóż dlatego, bo sytuacja jak ta dzisiejsza nie dzieje się po raz pierwszy. Nie mogę powiedzieć, że dzieją się często, że, że dzieją się nagminnie, natomiast faktycznie zdarzają się. Nie jest to sytuacja dla nas nowa i myślę, że ciekawie będzie o tym opowiedzieć tak na świeżo, z emocjami, póki temat właśnie jest jeszcze gorący. A więc tak, zacznijmy może od tego, że dzisiaj dziewczyny miały ostatni dzień e, szkoły. Później mają kilka dni wolnego i zaczynają jeszcze dwutygodniowy staż. I co się działo tego ostatniego dnia szkoły?
Była ewakuacja całego budynku.
Dlaczego?
Dlaczego? Więc e, sytuacja była spowodowana tym, że e, bardzo duża ilość uczni zaczęła odpalać fajerwerki, petardy, e, granaty dymne, tak się to nazywa?
Chyba, nie wiem.
Granaty dymne i rzeczy takiego typu, więc powiedzmy chaos totalny. Stało się to pomiędzy um, dwoma godzinami lekcji. Mamy dziesięć minut przerwy i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie i na tej przerwie to się właśnie wydarzyło.
I na tej przerwie.
Pomysł, pomysł był taki, żeby e, zrobić bitwę takimi e, kolorami w pudrze.
Mhm.
Takimi kolorami w pudrze właśnie. I od początku to już było omawiane z nauczycielami, z e, osobami z administracji, takimi tymi. Było właśnie.
Organami szkoły.
I było powiedziane, żeby tego nie robić, bo nasza szkoła już miała takie sytuacje przedtem i pewnie przewidzieli, co się może wydarzyć i tak dalej.
Będą z tego problemy.
Będą z tego problemy. Właśnie, właśnie, właśnie. To też się wydarzyło.
Kto przyjechał do szkoły?
Eee, żandarmeria, był też jedno pogotowie, bo ktoś e, oberwał taką jedną fajerwerką. No, ale żandarmerii było naprawdę dużo, przynajmniej pięć siedem samochodów pod koniec całej sytuacji się zebrało.
Mhm.
No.
Jak sytuacja w ogóle wyglądała? Co, co tam się wydarzyło?
Więc zaczę- cała, powiedzmy, bitwa kolora- kolorowa się zaczęła. Wszystko, powiedzmy, było w miarę spokojnie. Tak, to było chlapanie wodą, było kolory i tak dalej. No i po, no i potem poszły pierwsze odpały fajerwerków, e, torped i petard.
Petard.
Torped, no petard, mieszę z tym, mieszę z tym. Dyrektor, zeszedł, zeszła sekretarka dyrektora, władza szkoły cała, sypy i tak dalej, zaczęli, no wiesz, zwracać, zwracać uwagę wszystkim i tak dalej, że przestańcie, bo naprawdę będzie źle.
Władze szkoły.
To też zostało olane, to zaczęli naprawdę się, no zaczęli się drzeć na te dzieci, po prostu. E, zabierać, konfiskować rzeczy. Byłam obok jednej sytuacji, bo e, wpadła żandarmeria i, po, żandarmeria i powiedzieli, że wszyscy mają wyjść z budynku, żeby nie było, że ktoś się chowa i tak dalej, że nie ma uciekania.
Mhm.
Wszyscy musieli wyjść na dwór, więc przez to, że ja byłam przy drzwiach, zostałam też wyprowadzona na dwór i czekamy i stoimy, po prostu patrzymy, co się dzieje. Obok mnie też była sytuacja, że jedna z, e, powiedzmy, wyższych osób w szkole się ze, ze, mocno się zezłościła, powiedziała, że dwie dziewczyny muszą iść z nią do jej gabinetu i tak dalej, i tak dalej.
Dlaczego?
Bo miały, wiesz, rzeczy, którymi, wiesz, używały, miały pistolety wodne i jedna też miała właśnie jeden chyba granat w ręku, jeszcze nie odpalony i tak dalej.
Dymne.
To wzięło...
Czyli jasno było wiadomo, że one też brały w tym udział, po prostu.
Właśnie, tak.
Mhm.
Eee, no i potem, kiedy ludzie nie chcieli się nadal opo- opanować, to oni powiedzieli, dobra, do widzenia, koniec lekcji, ewakuacja, idźcie na wakacje, do widzenia, cześć.
Cięcie po samolot. <laughs> Ja musiałam zrobić cięcie. Czyli szkoła została ewakuowana.
Tak.
Wszystkim kazali po prostu wyjść z budynku.
Wyjść. Tak, nie było, że byłaś niewinna, niewinny, winny, niewinny, niewinna.
Wszyscy do widzenia.
Wszyscy wychodzi, wszyscy, wszyscy, po prostu wszyscy. Jedyna sek- jedyny sektor szkoły, który nie był ewakuowany, to są, e, były klasy młodsze, czyli college i podstawówka.
Koleż. Mhm.
Te, bo oni nie mieli, nie byli w tym zamieszani, zostali zostawieni. Ale reszta, wszyscy z liceum musieli wyjść, iść, do widzenia, nie wracajcie tu, mamy was dość, po prostu.
A mówiłaś jeszcze mi wcześniej, poza kamerą, że żandarmeria użyła gazu pieprzowego.
Tak, e, to właśnie chciałam dojść do tej sytuacji. Pierw taka mniejsza, która się stała. Był jeden pościg, którego widziałam. E, to, to było widać, że ktoś, coś się dzieje, bo cała grupa ludzi zaczęła nagle zbiegać z górki, bo mamy dwie furtki, jedna na dole, właśnie ewakuacyjna, jedna na górze, taka zwykła. I wszyscy zaczęli nagle zbiegać z górki, no to logicznie coś się dzieje, coś jest nie tak. I widać, że jeden gostek ucieka przed policjantem, to policjant potem się na niego wkurzył, też tam powiedział kilka rzeczy, ale nie będę tam powtarzać, już nie będę cytować.
Już nie cytuj. <laughs>
I go po prostu zostawił, bo to było widoczne, że on próbował, znaczy, że ten, który uciekał, próbował sprowokować całą sytuację jeszcze bardziej, więc policjant go po prostu zostawił, też miał go dosyć i tyle.
Mm.
No i dalsza, większa akcja właśnie z tym pieprzem, e, gazem, pie <laughs> gazem pieprzowym.
Gazem pieprzowym. Gazem pieprzowym.
To było tak, um, znowu podob, e, podobna sytuacja, widać dużo, jeszcze większą grupę ludzi, która zbiega właśnie z górki i tym razem nie tylko jeden um, oficer, oficer?
Oficer.
Oficer?
Funkcjonariusz.
Funkcjonariusz, tylko kilka. E, jeden po, bo to w ogóle było na terenie, gdzie mamy autobusy szkolne zaparkowane i było widać jeden e, ofic, e, ofic, oficer biegnie pomiędzy autobusami, dwa tutaj i jest jeden gostek, który znowu ucieka.
Mhm.
On uciekał i został pierwszy raz, nie to że uderzony, ale zatrzymany, został zablokowany, to zwolnił i potem byli w stanie go złapać.
Mhm.
Um, dostał taserem i był położony na ziemię i tak dalej.
Mhm.
Potem przez to, że to była z grup, grupa ludzi, która zbiegła za nim, jego znajomi i tak dalej, i tak dalej, wszyscy zaczęli się tak naprawdę rzucać. Ja i moi znajomi się tak naprawdę na siebie spojrzeliśmy i dobra, zaraz coś się stanie większego, idziemy stąd. I potem widzimy właśnie grupę ludzi, która z tego, z tego miejsca zaczyna uciekać i było widać i słychać właśnie e, spray pieprzowy, który został użyty, żeby właśnie odtentegować ludzi, obezwładnić, bo naprawdę zaczęli się rzucać.
Obezwładnić.
To było na zasadzie jeden zaczął się agresywnie, jeden się zaczął prawie tłuc z jednym z oficerów.
Agresywnie, tak?
E, miałam nawet szansę porozmawiać z jedną z um, nau- tak, z nauczycielek, um, bo się pytałam, bo jeszcze moja siostra była w budynku i się zapytałam, czy mogę po nią iść.
Nauczycielek, a to jest kosmos. Słuchajcie.
No ale mi niestety powiedziała, że nie mogę, bo była ewakuacja i reg- regulamin po prostu mi nie, po- nie pozwala, żeby wyjść z powrotem do szkoły. No i potem tak zaczęłam z nią gadać, to ona mi powiedziała, że ona się po prostu boi wrócić z powrotem do domu, boi się stąd po prostu iść z tej sceny, bo martwi się, że ktoś pójdzie po prostu za nią do domu, a ona, która mieszka niedaleko od naszej szkoły, na zasadzie pięć dziesięć minut, nie wiem, spacerem czy samochodem, mniejsza z tym, po prostu martwi, martwiła się sama, no sama, że coś, że, że mogą za nią pójść i może dalej jeszcze to pociągnąć.
Mhm. Może stać jej się krzywda po prostu.
Skoro, no ona widziała całą sytuację tą z, z agresywnymi znajomymi tego gostka i tak, z drugiej strony ją naprawdę rozumiem.
Mm.
Ja też bym się nie czuła komfortowo w takiej sytuacji.
Małe problemy techniczne, jesteśmy z powrotem, ale słuchajcie, powracając do meritum. Ania, czy w tych zamieszkach brali udział tylko, yy, te, tylko młodzież narodowości francuskiej, tubylcy, czy też dzieci z sekcji międzynarodowych?
Większość dzieci, która była zamieszana w, powiedzmy, te bardziej chuligańskie rzeczy, była e, z Tubylców, francusko mówiących dzieci na ogół, ale powiem też, że były dzieci z sekcji międzynarodowej, angielskiej, holenderskiej i włoskiej, którzy też, powiedzmy, brali udział w tej zabawie, ale nie szli aż daleko, aż do torped, granatów i tak dalej, do chuligaństwa.
Mhm. Do chuligaństwa.
Zostali przy wodzie i, ko- i tych właśnie proszkowych kolorach.
Okej, bo do czego zmierzam? Słuchajcie, czasami mnie pytacie, jak się mieszkało we Francji właśnie. E, Francja słynie z tego, że we Francji jest bardzo dużo migrantów wiadomej religii i mówi się, że przez to jest niebezpiecznie. I powiem wam tak, z naszego punktu wiedze-, widzenia te pięć lat, które spędziliśmy we Francji, nie były aż takie straszne, okej? Em, poznaliśmy wyznawców religii innej niż nasza. Większość z tych ludzi to są ludzie zupełnie normalni, którzy przyjechali za pracą, za chlebem, którzy mają swoje rodziny, pracują i ich codzienność wygląda bardzo podobnie do naszej. Natomiast zdarzają się sytuacje, że na przykład spłonął jakiś samochód i wielu ludzi automatycznie mówiło, że to na pewno oni, e, ale były też inne jakby wytłumaczenia tego, że to właściciele samochodów, którzy chcą naciągnąć, e, ubezpieczalnię, albo że to ludzie zazdrośni palą samochody osób, które pracują w organizacjach międzynarodowych, bo ci przyjeżdżają tutaj, zarabiają duże pieniądze i wiecie, rozkradają, rozkradają rynek pracy. E, więc jakby nie można wszystkiego wrzucić do jednej i wszystkich wrzucić do jednego wora. Natomiast tak, sytuacje dziwne się zdarzają, natomiast pamiętajcie, że w każdym kraju dziwne rzeczy się dzieją, przestępczość ma miejsce, chuligaństwo i tak dalej ma miejsce. Tak samo w Polsce również z polskich rąk dochodzi do, e, różnych dziwnych akcji. Tak samo tutaj mm, też, wiecie, i francuska, i pewnie różna inna, e, ludność ma swoje też za uszami, jakby, ale chciałabym jednak, żebyście nie po tym filmie, wiecie, nie wrzucili wszystkich do jednego wora, nie? Że we Francji jest źle, bo jest tyle migrantów, bo to nie tylko oni. Taki jest mój główny przekaz. Natomiast faktycznie, e, tutaj wiem z opowieści moich córek, że tamtejsza młodzież też bywa bardzo trudna
No.
i problematyczna. Ale to nie znaczy, że wiecie, dzieci krwi czysto francuskiej nie sprawiają problemów i są, wiecie, no, no nie.
Nie.
Bywa trudna młodzież, wiecie, w każdej, e, religii, w każdej narodowości i tak dalej. Pamiętajcie o tym. To tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!